B B, witam, witam widzowie tego typu. Witam, witam, wracam dopiero z pracy do domu, widzowie tego typu. Benz. Łobaben tego typu. Dopiero wracam do domu. Z pracy do domu. Łobaben tego typu. Widzowie. Wracam dopiero z pracy do domu. Dużo roboty miałem, widzowie. Fafratem. Mimo to, że dzisiaj, widzowie, ciepło. Mimo to, że ten wiatr, ale cieplutko. Widzowie. A wy przez ten czas zamawiacie podstawowe życzenia i lub hejty, bo macie dzisiaj sobota, niedziela, czyli już dwa dni, bo dzisiaj już niedługo kończy się dzień tego typu, widzowie. Jakoś tak marnie, marnie zamawiacie. Tym, co zamówiłem, nie, nie to, że zamówiłem, tylko tym, co ogarnąłem, to już ogarnąłem, widzowie. Siema Taga, jakie plany na piątkowy dzień, wieczór? A! Będziemy sobie oglądać jakiś film. Jak zostałem gangsterem. Jest taki film. Widzowie. Zamawiacie, bo dzisiaj jest piątek, sobota, niedziela, czyli dwa dni wam zostaje. Widzowie, łobabę. To, co ogarnąłem wczoraj, to już ogarnąłem, widzowie. Już widzę, że ktoś serduszko wypuszcza. Nie wiem kto. Łobaben. Tak mówię, widzowie, zamawiacie tego typu. Za niecałe dwadzieścia minut będę już w domu. Zjem coś. Obiad, prawie obiad z, z podwieczorem, jak się mówi, widzowie. No bo jak wrócę, to Adam, Dawid. Mogłeś się odezwać trochę wcześniej do mnie wczoraj, bo wczoraj ogarniałem poza życzenia, które były zaległe. Mogłeś się odezwać do mnie wczoraj. Adam. Ale dobra, odezwij się za parę minut do mnie i wyślij mi dla kogo te pozdrowienia czy życzenia.
Yy, Krzysztof tego do na parę komputerów, pod jaki paczkomat można wysłać. No ale to ci będzie cholernie drogo kosztowało. Łobabę tego typu. No dobra, no jeszcze tam pomyślę na ten temat. Widzowie, przez ten czas zamawiacie pozdrowienia życzenia, bo macie dzisiaj, sobotę, niedziela. A dałem wam bonusowy tydzień. Tydzień wam niedługo minie. No dobra, Adam, podeślij mi screena. To jak wrócę, zjem obiad, to od razu ci zrobię. Mogłem się odezwać trochę wcześniej, bo wczoraj robiłem zaległe pozdrowienia życzenia, które yy, fakt faktem, że ludzie tam od tygodnia tam zamówili i nie zrobiłem, zrobiłem to, to od, z jednym, yy, jednym ruchem ogólnie, widzowie. Ale przy tym czas, widzowie, weźcie, zamawiacie, bo macie tak dzisiaj. Dzisiaj macie piątek, sobotę, niedzielę, czyli te dwa dni, bo już nie liczę dzisiejszego dnia, bo dzisiaj to dzisiejszy dzień się niedługo kończy, to macie dwa dni tego typu. Co dzisiaj na obiad? Nie wiem. Nie wiem, bo dopiero wracam z pracy do domu, to nie wiem. Tylko na podstawie screena dostajecie, widzowie. Przy tym czas jak y, teraz będę wracać do domu, zamawiacie, bo później wam się zamknie y, furtka, widzowie. Na moim miejscu, jak jest taki bonus, jak ja wam dałem, to powinniście szybko zamawiać, bo naprawdę wam się ten bonus skończy do tego tygodnia. Następny bonus możecie nie dostać.
Właśnie nasze dla mnie piątka.